Hejka kochani, witajcie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku zapraszamy Was na coś a la mukbang. Pierwszy raz coś takiego nagrywam, to w sumie był pomysł Domi i widziałyśmy, że teraz jest dużo tego na polskim YouTubie, więc stwierdziłyśmy, że nagramy naszą wersję. A że dzisiaj wyszedł nowy album Harry'ego, Harry's House, to porozmawiamy sobie na ten temat i sobie zjemy. Więc dobra, może zacznijmy od jedzenia. <laughs> Mamy sos.
Taste test.
Dziwnie tak jeść przed kamerą.
No strasznie dziwnie.
Nie?
Ja w ogóle nie lubię jeść w ludziach, a tutaj mam nagle jeść przed kamerą.
No też, no.
Bardzo ostre.
No, dla ciebie pewnie tak.
Lubię mówić z pełną buzią, a to chyba o to chodzi w mukbangu.
Tak.
No. Na moim Instagramie, swoją drogą zapraszam Was na mojego Instagrama, tutaj się gdzieś pojawi nazwa. Pytam Was o Wasze opinie na temat Harry's House i teraz właśnie porozmawiamy sobie też o naszych opiniach i o Waszych. Jaka jest Twoja ulubiona piosenka z Harry's House?
Na ten moment, chociaż myślę, że to się jeszcze zmieni, to Late Night Talking i Satellite.
Też chyba Late Night Talking i bardzo mi się podoba Grape Juice jest super i Cinema też jest super. Jakby wszystko jest świetne.
No.
<laughs> Strasznie ciężko teraz wybrać.
No, ciężko strasznie.
Moją piosenką jest Little Freak, ale kocham też Love of My Life, Cinema, Keep Driving.
Wszystko.
Wszystkie. Nie, naprawdę mi się bardzo podoba ten album.
<laughs> Ja się wystraszyłam.
No, dlatego ja go biorę do domu.
Przepraszam.
Jak myślisz, kiedy będzie trasa na Harry's House? Ja myślę, że to jest trasa do Fine Line niestety, to będzie połączone. Nie zrobi, wydaje mi się, osobnej trasy do Harry's House. Wydaje mi się, że to będzie Fine Line, Harry's House i HS1 w jednej po prostu.
90% on tak zrobi.
Tak, no i na pewno ta trasa, co teraz będzie, czyli Love on Tour 2022, wydaje mi się, że to będzie właśnie trasa do Harry's House, w sensie promująca Harry's House. On sam już mówił w jakimś wywiadzie, że jak ćwiczył piosenki do trasy w 2021 Fine Line, to musiał sobie przypominać teksty, bo już był, wiecie, jakby po skończeniu Harry's House, więc to w ogóle dla niego było mega dziwne przeżycie, więc wątpię, że teraz by wrócił do Fine Line. Więc wydaje mi się, że na pewno będą piosenki z Fine Line, ale będą też piosenki z Harry's House i będą też piosenki z HS1 i tyle. Tak mi się wydaje.
No, pomieszane wszystko po prostu.
No, dokładnie.
Musi połączyć trzy albumy.
Trzy albumy.
Pewnie What Makes You Beautiful gdzieś wciśnie, jak zawsze. Może teraz coś negatywnego. Osobiście się zawiodłam. Dla mnie to brzmi jak jednogodzinna piosenka.
Słyszałam takie opinie w sumie. Ja osobiście uważam, że każda piosenka jest inna. Żadna piosenka nie jest, wiecie, na jedno kopyto, ale to wszystko łączy się w taką spójność.
No, ma taką spójność.
I moim zdaniem super, bo to jest właśnie Harry's House i nie wiem, tak, ja tak uważam.
No, ale to też trzeba podkreślić, że jakby to jest normalne, że artysta ma swój styl.
Nie wiem.
Nie da się jakby dogodzić każdemu.
Dokładnie.
No, jednego brzmi jak jedna piosenka, a dla drugiego będzie jak każdy inny super utwór i tyle.
Jakby zrobił coś podobnego do Fine Line, to byłoby, że no, drugie Fine Line.
No dokładnie.
Każdy ma swoją opinię i każdy ma prawo mieć swoją opinię, więc nie wiem, co chciałam powiedzieć. Dobrze, lecimy dalej. <laughs> Jak Harry, po prostu Harry w wywiadach.
I think.
I think, I mean
Yeah.
Nie, I mean I think, albo I think that thinking is.
I think. <laughs>
Ten album nie pasuje mi do grania go na żywo. Też o tym rozmawiałyśmy. My nie jesteśmy artystami, my nie śpiewamy, więc ciężko w ogóle się jakby wypowiadać na ten temat, ale jestem bardzo ciekawa, jak to będzie, jak on to ugryzie na żywo.
No ale też w sumie te piosenki mogą zupełnie inaczej brzmieć na żywo.
No.
Ja też tak uważam. Ciężko jest mi sobie wyobrazić teraz te piosenki na żywo, ale myślę, że jak zaśpiewa już je, to już to będzie takie normalne, bo z Fine Line miałam w sumie podobnie.
No to już będziemy.
Bardzo mnie zastanawiało, jak będzie brzmiało Sunflower na żywo. A normalnie teraz, wiecie, dla mnie to jest już takie normalne, że on to śpiewa, jest to piosenka, którą normalnie na koncertach wykonuje i tak dalej. Więc wydaje mi się, że dzisiaj w nocy, tak, dzisiaj jest
Chwila prawdy.
No.
koncert w Nowym Jorku, pierwszy z tej płyty, więc zobaczymy, jak on to ugryzie, że tak powiem. <laughs>
Na mordzie. Inny vibe od HS1 i Fine Line, nowa odsłona Harry'ego. Czuję, że rozkwita, jest pewniejszy siebie i tak dalej.
Prawda.
On sam mówi, że to jest album, z którego jest najbardziej zadowolony. Fajnie, że można zobaczyć go pewnego siebie. No bo jak było HS1, to on był bardzo w ogóle niepewny na tych pierwszych koncertach i to można było zobaczyć porównania.
Tak, on nawet mówił o tym, nie? Że bardzo ostrożny był w wybieraniu piosenek do HS1 i dlatego moim zdaniem nie dodał Medicine na przykład do tej płyty, nie dodał Baby Honey.
<clears throat> No.
No, myślę, że właśnie dlatego, że nie był.
Że porównanie w ogóle, jak on śpiewa Medicine
Bał się po prostu.
Tak.
za pierwszym razem, tam ledwo po prostu słychać, jak on tam mruczy to.
A jak on w ogóle to zaśpiewał na Halloween, to w ogóle był hit, bo jak teraz wyszła ta oryginalna wersja, wiecie, studyjna Medicine, to tam jest właśnie ten taki high note w jednym momencie i on to właśnie zaśpiewał na Halloween.
No, faktycznie.
I to jest mój ulubiony moment w tej piosence. I się zastanawiałam, czemu wcześniej właśnie na koncertach nie śpiewał tego high note, więc. Też Harry teraz mówił, że wydanie tego albumu albo wydanie na przykład As It Was jako pierwszego singla było totalnie bezstresowe i to było dla niego aż takie dziwne, że totalnie się nie przejmował, czy ta piosenka będzie, wiecie, tutaj, czy będzie tutaj. Trochę szkoda, że nie ma piosenki w klimacie Kiwi i tutaj bardzo dużo osób zgadza się z tą opinią. Bardzo dużo osób liczyło na coś takiego bardziej w klimatach rocka, właśnie jak Kiwi.
No.
No, taki.
I tego nie ma. I ja osobiście, jak przesłuchałam ten album też, Jezu, ja cały czas będę mówić osobiście, tak jak Harry mówi I think, żeby nikt, wiecie.
I personally,
No, ale chciałam powiedzieć, że właśnie tego mi brakowało też, jak pierwszy raz przesłuchałam tej płyty, to mówię, kurczę, no zajebista, ale czegoś mi naprawdę brakuje tutaj. No ale z drugiej strony też wiem, że on nie wywali Kiwi z setlisty, więc będzie taka mocniejsza piosenka na, wiecie, na koncertach, więc myślę, że to jest też duży plus.
No, miałyśmy tak samo wczoraj.
że no oczywiście byliśmy jak,
Dzisiaj.
<laughs>
no, Że czekałyśmy na coś mocniejszego, bo na przykład my myślałyśmy i no, po reakcji naszej, bo nagrałyśmy, że Little Freak będzie właśnie coś pomiędzy Complicated Freak i Kiwi.
No. No. Little Freak, no.
Ktoś napisał cudowne i tyle. Zgadzam się, mi się bardzo podoba.
Koniec. Starczy.
<laughs> Obiektywna opinia. Harry's House to inny wymiar, bardzo mi się podoba. Tutaj znowu ktoś napisał, że brakuje czegoś takiego w stylu Kiwi. Mój chłopak w końcu będzie słuchał Harry'ego, bo powiedział, że to jego klimaty, więc wow. No i super. I właśnie to też jest fajne, że wiecie, niektórym się fanom na przykład nie spodoba ten album, ale w ogóle osoby, które na co dzień by nie słuchały Harry'ego, zaczną go słuchać. To jest też moim zdaniem bardzo fajne.
Pewnie ten album nie przyciągnie aż tak. I
No.
Chociaż ja nie wiem, bo on już teraz jest taki sławny, że...
Znaczy, nie wiem.
nie wiem, no zobaczymy w sumie.
Bo
Ale jestem ciekawa. Myślę, że większość osób, nawet którzy w ogóle się nie interesują, na przykład zna Watermelon Sugar, to na pewno.
<clears throat> uważam, że pierwszy album jest jego najlepszym albumem do tej pory.
Jakby nie wiem, czy to jest najlepszy, ale na pewno ja osobiście, I think, no, ja osobiście mam mega duży sentyment do tego pierwszego, więc no, kocham go bardzo.
To jest to samo. W sensie, no to jest dokładnie to samo, że nie wiem, dla kogoś będzie HS1 najlepsze, dla kogoś Fine Line, a teraz Harry's House.
No,
No właśnie wczoraj powiedziałam, że nie rozumiem takiego porównywania albumów do siebie, bo
No. Szczególnie, że to są totalnie inne wszystkie.
no, szczególnie,
tak, i bardzo dobrze właśnie, że są inne, bo jest duży wybór, każdy znajdzie może jakąś piosenkę, wiecie, dla siebie, znaczy większość osób.
No. No.
I wydaje mi się, że no po prostu nie ma co porównywać na przykład HS1 do Harry's House, czy nawet do Fine Line, bo po prostu to jest inny styl, inny Harry. Wiecie, no mamy te piosenki, mamy ich teraz coraz więcej, przynajmniej mamy czego słuchać.
że po prostu dużo osób tak mówi z sentymentu. I tyle. Że to jest jakby był i pierwszy album Harry'ego, no to był jego pierwszy album solowy, tak?
Tak, to no...
Więc pewnie po prostu nawet tak z tego, że przeżywali to, jak on rósł na taką skalę, jaką jest teraz, od tak naprawdę, no wiadomo, był po One Direction rozpoznawalny, no ale to na pewno nie było w takim stopniu, no bo on też miał chwilę przerwy, więc ludzie też zapominali.
Brakuje mi czegoś typu Fine Line. Ja bym właśnie bardziej mówiła, że to jest tak w stylu Fine Line.
No, też tak uważam.
<laughs> Trochę.
Nawet nie, że po prostu, że tam jest dużo wolnych piosenek, ale
Chyba że chodzi o sam tekst. Że, no bo jakby powiedzmy, że Fine Line ma taki trochę głębszy ten tekst, nie? No ale Matilda w sumie też ma taki tekst. <laughs> Jak kupuje się bilety na Tickets.
słuchajcie, kochani, my też się chętnie jakby poradzimy.
No. <laughs>
Nie da się po prostu czasami złapać tych biletów.
To nie. As It Was nie pasuje do tej płyty, jest za szybka.
Każda piosenka jest trochę inna. Harry się widać bawi, wiecie, efektami dźwiękowymi, bardziej też się bawi tą muzyką.
Oh my god, clear! To było tak, jakby nie było żadnej szybkiej, to by było o Boże na jedno kopyto monotonna, tylko smutasy, nie?
Wiecie, no ja tutaj nie mówię, że twoja opinia jest zła czy coś takiego, bo każdy ma swoją opinię, ale no ja uważam, że dobrze, że jest też, wiecie, coś typu As It Was, bo to zupełnie inne od całej płyty i też fajnie, bo jak wyszło As It Was, to wszyscy stwierdzili, o, płyta będzie właśnie w takim stylu i totalne zaskoczenie, wiecie, o co chodzi.
Być. No. To było właśnie mega fajne, tak rzucił singiel, no bo musiał rzucić jakiś. I że akurat wybrał As It Was, to jest mega, mega dobry w ogóle właśnie, no.
Ruch.
Przecież ile było mówione, że HS3 będzie taki rockowy, przez te kolory i tak dalej.
No.
Może pogadamy jeszcze o tym całym teamie Harry'ego i co o tym myślimy. I jak dostaliśmy tam jakieś cytaty z płyty, to wyciekły te takie najmocniejsze
No.
No.
i album od razu był kreowany na, że to jest, wiecie, ona...
Wszystkie linijki, które tam wyszły, bo były o... Nie wiem, czy można mówić takie słowa na YouTubie.
No tak, tak. Rozwaliło mnie to, że wyszły te recenzje i właśnie ktoś tam napisał, że nie wiem, kto to był, że właśnie, że cały album jest tylko o tych dwóch rzeczach. Po czym słuchasz tego albumu, jesteś jak...
Mhm. Tak. Jest jak dosłownie to są jedyne linijki, które wyszły, to to jest tylko to, a tak to tam nie ma nic jakby z tym związanego.
No. Ten mem z Niallem. You didn't listen to the album, did you?
You didn't listen to the album, did you?
No.
No bo jakby... Nie, no mnie się wydaje, że to specjalnie, bo to też musieli trochę podkoloryzować, bo po prostu...
Marketing.
No tak, to mnie właśnie trochę irytuje, że team Harry'ego na siłę próbuje wkręcić go w jakieś dramy.
Strasznie próbują go wykreować jako kontrowersyjną osobę, a on, no przecież on wychodzi na scenę i dobra, ma taki żarcik, ma pazur i tak dalej, ale no jest absolutnie przeciwieństwem, właśnie jest absolutnym przeciwieństwem
It's like, treat people with kindness, be good.
No.
osoby kontrowersyjnej. On, kurde, no właśnie.
On idzie spać po koncercie, idzie spać, żeby spać chociaż 10-11 godzin. To jest dziadek już. To nie jest też, wiecie, coś nie wiadomo jak złego, że ktoś sobie napisał, wiecie, piosenkę o narkotykach.
No.
Ale to też nie ma dobrego przecież wpływu na ludzi, na młodszych
To chodzi o to, że...
No.
No o to chodzi właśnie.
fanów Harry'ego.
O...
Zobaczyć po tym, jak ludzie się ubierają, jakby ja sama, dziewczyny też i no nawet takie głupie ubieranie się, jaki Harry ma wpływ na jakby nas, tak,
Na ludzi.
No.
że no dosłownie wszystko, co on kupuje i nie jest to od Gucci, więc nie jest to w jakichś ogromnych cenach, to się wykupuje po prostu od razu. Osoby starsze mają pewnie swój mózg i tak dalej i wiedzą jakby kiedy zrobić tą Barierę i oddzielić niektóre rzeczy.
Nikt by tak za bardzo na to uwagi nie zwrócił, gdyby to nie było aż tak nagłaśniane.
No dokładnie, gdyby tego w ogóle, wiecie, nie nagłaśniali, także...
Tak, gdyby przecież nie dali tych linii, to ile artystów śpiewa o używkach i to jeszcze w takich ilościach, że cały czas na przykład nieraz jest po prostu cała piosenka, tak? No,
To jest normalne w takim, wiecie, świecie muzyków, śpiewanie o tym i tak dalej. Nie mówię, że to nie jest normalne, ale po prostu, no, nie fajnie, że promują cały album na tym, no.
na tym.
Ale no nie chodzi też o to, ale oni ogólnie widać, że no nie wiem, oni chcą chyba, żeby nieważne jak mówili o Harrym, żeby tylko mówili.
Tak.
Taka typowa gwiazdka, tak, właśnie chciałam powiedzieć, takich lat 80.
Takiego typowego rockmana, nie? Tak. 100 lat, 100 lat. Żyje nam, a kto?
O nie!
Wika!
Dziękuję. Proszę. W ogóle, kochani, patrzcie, jaki super tort dostałam od dziewczyn. Zobaczcie, jaki piękny.
Cherries.
Dostałam pyszny tort od dziewczyn, więc będziemy go teraz jeszcze jadły. I zrobimy jeszcze taki mini ranking.
Tak na 7.
Od 1 do 10, nie?
Jest super, ale nie moja ulubiona, o.
9.
Kurde, za mało dałam.
A dlaczego?
Według mnie to jest w ogóle idealne rozpoczęcie albumu i nie wiem, podoba mi się po prostu ta piosenka bardzo. Więc 9.
Ja też takie 8,5, 9 myślę, bo mega możesz zmienić na 8, bo naprawdę wydaje mi się, że idealnie wybrał to jako rozpoczęcie albumu.
Mogę zmienić na 8.
Mam nadzieję, że w ogóle będzie z tym zaczynał na trasie, bo ma taki fajny vibe. No i ogólnie jest taka zupełnie inna ta piosenka. Czegoś takiego w ogóle się nie spodziewałam po Harrym i w ogóle to, nie wiem, jest cudowna ta piosenka. A wszystkie są cudowne. Dobra, lecimy dalej. Late Night Talking, Julka.
10.
10. 10 top.
9.
A już po prostu pokochałam tę piosenkę po tym, jak on to śpiewał na żywo. Jak usłyszałam to w audiowersji, to już w ogóle.
Late Night Talking moim zdaniem ma vibe Dua Lipy. Ja już to mówiłam o Coachelli, że to ma vibe Dua Lipy. Nie wiem, no to nie jest źle ani nic takiego, ale po prostu słyszę w tej piosence tak jakby był to cover po prostu i Dua Lipa ogólnie śpiewała tą piosenkę, a nie Harry. Ale uwielbiam i moim zdaniem trochę lepiej brzmi ta piosenka na płycie niż na żywo. Chociaż dziwne, bo zazwyczaj jest to na odwrót.
No. Ja pierdzielę, Gabcio.
<laughs> Boże, kocham. Gabcio się odezwał. Gabcio dał 10 na 10 całemu albumowi.
Julka?
8.
Domi? To była twoja piosenka.
9 na 10.
Czasami jest coś takiego, że wybieracie sobie piosenkę, numer piosenki na albumie i po prostu później dopiero odsłuchujecie, jaka to jest piosenka i że to jest wasza piosenka i tak dalej. Więc chcę usłyszeć opinię Domi, czy się zawiodła, czy mile zaskoczyła, czy jest git.
Nie, mile się zaskoczyłam. Nie spodziewałam się w ogóle, że to będzie tak brzmieć, ale mega mój vibe i Czuję, że to jest moja piosenka, że wszechświat dobrze wybrał.
Ja uważam, że jest to takie 8,5 na 10, bo na początku, jak pierwszy raz słuchałam tego na odsłuchu, to miałam takie mega dziwne uczucie, że jakby co to w ogóle jest? W sensie totalnie nie spodziewałam się czegoś takiego, ale nie mówię, że mi się nie podoba, bo mi się bardzo podoba.
Boże, ten ranking jest tak bez sensu, <laughs> dosłownie. Nikt nie dajemy poniżej 8.
No.
No, dobra, ale As It Was
Minus 3. <laughs> Żartuję.
Taka dwuja jakby. Nie, znaczy no ja lubię.
2 na 10?
To już się przyjadło, bo to jest takie radiowe i to już tyle
No.
Już za dużo razy, no.
razy, no właśnie, nie?
Może pomińmy As It Was.
Pominijmy As It Was, okej, Daylight.
Skip, skip.
Skip. Nie, no nie skip.
Nie skip. Wydaje mi się, że ona też będzie o wiele lepsza na żywo niż jest na płycie, bo ona ma takiego powera.
No. Ciężko mi ocenić.
Jezu, ja kocham tą piosenkę.
Pół na pół, bo kurczę, ja nie wiem, jak to brzmi.
Słucham już więcej razy tą piosenkę na pewno niż inne. I uwielbiam refren, uwielbiam to, jak on mówi bird w tej piosence.
Kocham, jak Harry mówi bird.
Dosłownie kocham, nie wiem dlaczego, ale uwielbiam.
<laughs>
Stwierdzam, że nie będziemy tego oceniać, bo nie ma co. Jest teraz Little Freak, czyli moja ulubiona. Nakręciłam się bardzo na tą piosenkę i faktycznie uważam, że jest zajebista i jest jedną z lepszych na tym albumie, to na pewno. Jest cudowna.
No, ja myślałam, że to będzie takie Complicated Freak 2.0.
Tak. No same, nie?
No.
Więc byłam, ale mile, mile zaskoczona
Jest
Tak, bardzo mile, no.
jesteśmy.
To nie tak, że byłam jak...
10 na 10.
No, myślę, że spokojnie. Ale to jest takie...
Faneczki Harry'ego.
Kolejna piosenka.
To jest takie...
No, 9,5 na 10.
Matilda jest w ogóle poza skalę, okej?
Tak,
To jest
No, to jest 100 na 10.
Matilda jest cudowna.
milion na
Jeszcze
Tekst jest po prostu
10.
lepiej.
cudowny, naprawdę.
Cinema jest super, mi się podoba bardzo.
Fajna jest.
Cinema jest super, ma taki właśnie pozytywny vibe.
Poproś o
Bo nie wiem.
Bailando,
Ej.
Jest okej, jest fajne.
<laughs> Pogadamy jutro.
pogadamy, jak się nasłuchamy.
<laughs> No.
Pogadamy o One Night Only.
To ładne ją.
Jak zobaczymy One Night Only, co on tam będzie robił.
O, tak, jutro.
No.
Ocenianie nie ma sensu, więc jeszcze powiem, że Love of My Life jest dla mnie cudowne. Podoba mi się bardzo. I na pewno nie jest o Anglii.
Na tym zakończmy tego cudownego vloga.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Było to zupełnie coś nowego dla mnie, bo ja ogólnie miałam zawsze kompleks jedzenia przy kimś, a teraz tutaj jadłyśmy wszystkie przy Was. Możecie zasubskrybować mój kanał i napisać w komentarzu, jak Wam się podobało, jaka jest Wasza ulubiona piosenka z Harry's House. My będziemy wszystko czytać. Tutaj Instagramy dziewczyn.
Julia.
<laughs> Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobał, zostawcie łapkę w dół. I see you soon, guys. Bye!
Pa. Ma takie chillowe.
Vibe ta płyta.
Strasznie, taki mega R&B troszkę.
Tak.
Strasznie. Ej, to, ten moment.
Understanding.
Ej, szczerze, brzmi tak samo jak na live'ie.
Tak, bardzo podobnie.